Witam wszystkich, zapraszam na dzisiejszego tarota codziennego. Dzisiaj mamy wtorek, czwartego maja. Zobaczymy, jaki ten dzień będzie dla wszystkich znaków zodiaku. Wtorek, czwartego maja. Jaki ten dzień będzie dla wszystkich znaków zodiaku? Czwor- wtorek, czwartego maja, czwartego maja. Jaki ten dzień będzie dla wszystkich znaków zodiaku? Zaczynamy od osób spod znaku barana. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku barana, może być to dość ciężki dzień emocjonalnie, a możecie poczuć lekkie stany depresyjne. Może się okazać, że ktoś bliski wsadzi Wam przysłowiowy nóż w plecy. A jeżeli chodzi o osoby spod znaku byka, tutaj karta ogólnie informuje, że w dniu dzisiejszym możecie poczuć blokadę z każdej strony. Tak więc w dniu dzisiejszym lepiej niczego nowego, poważniejszego nie rozpoczynać. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku bliźniąt, tutaj karta informuje, że w dniu dzisiejszym możecie wykazać się swoimi umiejętnościami, możecie do, do, zostać docenieni. Tak więc jeżeli szukacie pracy, która właśnie wymaga tego, żebyście pokazali, co umiecie na rozmowie kwalifikacyjnej, to jest to bardzo dobry dzień na szukanie nowej pracy. Jeżeli jesteście osobami samotnymi, to w dniu dzisiejszym macie szansę poznać osobę, która w pewien sposób Was oczaruje, a także karta może przestrzegać właśnie przed takimi osobami, żebyście w dniu dzisiejszym nie zostali oszukani. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku raka, tutaj karta informuje, że w dniu dzisiejszym Waszą rolę odegra mężczyzna bliski Waszemu sercu. A to może być Wasz partner, ktoś z rodziny. Jeżeli jesteście osobami samotnymi, to w dniu dzisiejszym macie szansę poznać mężczyznę do stałego związku. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku lwa, w dniu dzisiejszym możecie mieć problem z podjęciem odpowiedniej decyzji. Może być tak, że będziecie cały czas się nad czymś zastanawiać, będziecie mieć, że tak powiem, dwie opcje wyboru. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku panny, tutaj karta informuje, że w dniu dzisiejszym nie wszystko może pójść po waszej myśli. Może się okazać, że w ostatniej chwili coś jednak, że tak powiem, nie pykło. Tak więc jeżeli dzisiaj przyjdzie Wam rozpoczynać zupełnie coś nowego, to musicie się liczyć z tym, no, że niestety na dłuższą metę to nie jest to, na co liczyliście. A jeżeli chodzi o osoby spod znaku wagi, tutaj karta informuje, że w dniu dzisiejszym ogólnie los Wam będzie sprzyjał. Tak więc wszystko, czego się dotkniecie, może pójść po Waszej myśli. Jest to dobra karta, jeżeli chodzi o różnego rodzaju gry losowe. Może się wydarzyć, że w dniu dzisiejszym spotkacie, poznacie osobę, że tak powiem, z poprzednich wcieleń. Jeżeli chodzi o skorpiony, tutaj karta informuje, że w dniu dzisiejszym możecie więcej czasu poświęcić pracy. Możecie czuć się dzisiaj zapracowani. Jeżeli szukasz pracy, jest to dobry dzień na różnego rodzaju rozmowy kwalifikacyjne, na wysyłanie C V. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku Strzelca, wy, kochani, musicie uważać w dniu, dzisiaj, w dniu dzisiejszym na różnego rodzaju straty. Może się okazać, że coś zgubicie, a coś stracicie, może ktoś was oszukać. Uważajcie też na to, co podpisujecie. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku Koziorożca, tutaj karta informuje też o oszustwie. Możecie się poczuć w dniu dzisiejszym oszukani. Może być taka sytuacja, że to wy w dniu dzisiejszym będziecie zmuszeni do tego, żeby wykazać się sprytem. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku wodnika, tutaj karta informuje, że w dniu dzisiejszym możecie czuć się lekko przyblokowani. Zamiast jakiegoś konkretnego działania karta radzi, żeby odpocząć i przyjrzeć się danej sytuacji z boku. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku ryb, tutaj karta informuje, że w dniu dzisiejszym możecie mieć kontakt z mężczyzną z sektoru finansowego. Jeżeli na przykład staracie się o kredyt, to jest to właśnie bardzo dobry dzień, żeby wybrać się na rozmowę do banku. Możecie śmiało załatwiać różnego rodzaju sprawy urzędowe związane z finansami. Możecie poprosić o podwyżkę swojego szefa. Jeżeli szukasz pracy, to też jest bardzo dobry dzień na różnego rodzaju rozmowy kwalifikacyjne. Jeżeli jesteś osobą samotną, to w dniu dzisiejszym masz szansę poznać mężczyznę dobrze sytuowanego. A jeżeli jesteś mężczyzną, to w dniu dzisiejszym możesz kupić sobie coś wartościowego. Jest to też dobry dzień na to, żeby otwierać swoje firmy. Jest to dobry dzień na to, żeby wchodzić w różnego rodzaju współpracę, szczególnie z mężczyznami. Tak więc tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Dziękuję Wam oczywiście wszystkim, życzę cudownego dnia i zapraszam na jutro. Pa, pa!